Nigdy nie miałem okazji, więc w zasadzie chyba po raz pierwszy w życiu przejadę sobie, chyba to jest rynek w Trzebini. W zasadzie jedyna taka okazja.
Fajne ławki.
No bardzo ładny ryneczek mają. Pojadę i na wprost, jeśli można. Nie widzę. Można, z tego co widzę, jest przerywana tutaj linia przez tą główną drogę.
A ten co drogi.
Czyli taki rynek jest podzielony na takie dwie części, jak gdyby. Nakaz w lewo. Już pojadę prosto, czy jeszcze raz pojedziemy tym samym odcinkiem, tylko teraz pytanie.
To nie prosto, tylko jeszcze
Tam, tam, jeszcze tam pojadę. Bo od tamtej strony sobie wyjedziemy na 7-9. Bo tu też jest wyjazd w kierunku na Chrzanów i na Kraków. Nie rozumiem na wprost tego oznakowania. Zakaz skrętu w prawo.
A w lewo też nie wolno.
Czekaj, tu jest jednokierunkowa.
Ale tu.
Aha, dobra, tutaj tego wjazdu w tą bramę dotyczył ten. Tu jest nakaz w prawo. Ależ wąziutkie uliczki. Ale fajnie się po takich jeździ, po takich rynkach. No i tu chyba dojeżdżamy właśnie do drogi 79. I na Chrzanów chyba w prawo.
No?
Tak jest. Tak jest. A tu jest w prawo na Olkusz i od tej strony byśmy przejechali.